Wstęp do tego filmu będzie naprawdę krótki. Oto trzy najnowsze multitoole od firmy Badger Outdoor. Firma Badger Outdoor to znany producent sprzętu outdoorowego. W jej ofercie jest już kilkanaście multitooli, ale te trzy nowe modele właśnie się pojawiły, a są to Splinter, Claw i Talon. Te trzy modele są naprawdę interesujące, zaraz opowiem Wam o każdym z nich osobno, ale najpierw o tym, co je wszystkie łączy. No dobrze, na początek to, z czego zostały one wykonane. Szkielety tych multitooli, a także większość narzędzi, oprócz ostrzy nożowych, ale o tym za chwilę, zostały wykonane ze stali nierdzewnej czterysta dwadzieścia. Narzędzia zostały poddane odpowiedniej obróbce termicznej, tak żeby miały optymalną twardość do pełnionej funkcji. Każdy z tych tuli wyposażony jest w aż dwa ostrza nożowe. Mamy zatem ostrze płaskie i ostrze ząbkowane. Obydwa ostrza nożowe zostały wykonane ze stali, która jest odporna na korozję, a jest to stal siedem C R siedemnaście. Wszystkie narzędzia w każdym z tych tuli zabezpieczone są przed zamknięciem podczas pracy poprzez blokady. No i wszystkie multitoole w komplecie mają kaburę do przenoszenia ich na pasie. No i jeszcze jedno. Każdy z tych tuli, podobnie jak pozostałe tule od firmy Badger Outdoor, objęte są dziesięcioletnią gwarancją. No to teraz czas na to, żeby opowiedzieć Wam o każdym z tych multitooli osobno, bo oczywiście różnią się one od siebie. A zaczniemy od tego, który jest najmniejszy, czyli od tula o nazwie Talon. Tak jak mówiłem, są tutaj dwa ostrza nożowe, jest ostrze ząbkowane i ostrze płaskie. Zarówno ostrze ząbkowane, jak i ostrze płaskie możecie otworzyć kciukiem za pomocą otworu, który znajduje się na głowni tych noży. Oprócz tego jest tutaj również piła, miarka, no i oczywiście klips do przenoszenia tula na krawędzi kieszeni bądź na pasku. No i teraz dwa szczegóły, na które ja lubię zwrócić uwagę. Po pierwsze jest tutaj wymienny obcinak do drutu, więc jeżeli obcinak Wam się stępi bądź uszkodzi, możecie go w bardzo prosty sposób wymienić. No i druga cecha to to, że ten tool wyposażony jest w gniazdo wymiennych bitów. I to gniazdo jest tradycyjne, dokładnie takie samo, jakie znajdziecie we wkrętarce, które pewnie macie w swoim warsztacie. Więc jeżeli na przykład ten bit, który jest w komplecie, Wam nie będzie wystarczający, możecie do tego gniazda włożyć po prostu ogólnie dostępne bity. Super jest to, że ten tool wyposażony jest również w ten malutki śrubokręt. Czasami trzeba po prostu takie niewielkie śrubki przykręcić. A czy Ty już zasubskrybowałeś nasz kanał na YouTube? Ze statystyk wynika, że chyba nie. Nadal więcej oglądających nasze filmy to ci, którzy nie subskrybują naszego kanału. Więc nie pozostaje nic innego, tylko naciśnij subskrypcję. A to dlatego, że z bycia subskrybentem są same korzyści. Po pierwsze, dokładnie wiesz, co dzieje się na kanale, jesteś informowany o tym, że pojawiają się nowe filmy, a także Twoja subskrypcja pozwala nam rozwijać nasz kanał. Mam do Ciebie również wielką prośbę. Jeżeli pojawiła Ci się możliwość podbicia tego filmu, to zrób to. Dzięki temu film jest lepiej pozycjonowany, a my możemy się rozwijać. Kolejny tool to tool o nazwie Splinter. Uwielbiam tą nazwę, no otóż dlatego, że pewnie niektórzy z Was kojarzą, że właśnie tak miał na imię słynny szczur, mistrz, nauczyciel w historii o wojowniczych żółwiach ninja. Splinter to siedemnaście narzędzi. Oczywiście są tutaj kombinerki płaskie i tradycyjne. Mamy przecinaki do drutu, które są również wymienne. Są wszystkie te narzędzia, które znacie, a więc jest piła, są dwa ostrza nożowe. Z tym, że trzeba wspomnieć o jednym, że ostrze nożowe ząbkowane, a, ostrze nożowe ząbkowane wyposażone jest również w hak taki, który świetnie sprawdzi się jako przecinak chociażby do pasów bezpieczeństwa. Jest tutaj oczywiście piła, są nożyczki, są wkrętaki, jest ściągacz do izolacji, jest szydło z igłą, no i jest również gniazdo bitów. Gniazdo bitów jest również tradycyjne, tak jak w przypadku wcześniejszego tula, czyli tula Talon, więc możecie tutaj zamiennie stosować również bity, które po prostu macie w domu. No ale jest tutaj również komplet dodatkowych bitów, w którym oprócz wkrętaka typu Phillips, czyli krzyżakowego, wkrętaka płaskiego, są również klucze typu Torx, więc ten komplet jakby załatwia nam sprawę najpotrzebniejszych bitów. No i jest jeszcze jedna rzecz, która mi się bardzo w tym toolu podoba. Otóż to, że wyposażony jest on również w gniazdo mikrobitu. Mikrobit jest dwustronny. Mamy tutaj niewielki śrubokręcik płaski, a także śrubokręcik krzyżakowy. Jeżeli mam wyrazić swoją opinię, to muszę powiedzieć, że Splinter, oprócz tej świetnej nazwy, również super wygląda. Zobaczcie, jakie ma bardzo fajne okładziny na chwytach, takie, które na pewno będą zapobiegać przed wyślizgiwaniu się toola podczas pracy z ręki. W komplecie z toolem Splinter jest również kabura do przenoszenia tego narzędzia na pasie, a sam tool wyposażony jest także w klips, więc bez kabury też go możecie przenosić chociażby na krawędzi kieszeni. No i teraz pora na trzeciego z naszych bohaterów, największego toola z dzisiejszej kolekcji, a ten tool nazywa się Claw. Ten tool to prawdziwy koń roboczy. Mamy tutaj aż dwadzieścia narzędzi. Są oczywiście dwa rodzaje kombinerek, są przecinaki do drutu z wymiennymi ostrzami, no i dodatkowy komplet wymiennych ostrzy wraz z nakrętkami znajdziecie również w komplecie. Oprócz tego wszystko to, co taki tool powinien posiadać, czyli otwieracz do puszek i butelek, dwa rodzaje śrubokrętów płaskich, jest szydło z igłą, dwa ostrza nożowe, o których już wiecie, czyli ostrze płaskie i ostrze ząbkowane, które wyposażone jest w dodatkowy ten hak, który może pełnić funkcję przecinaka do pasów. Są większe nożyczki. No i, no i teraz dochodzimy do sedna tego, co ten tool ma wyjątkowego. Po pierwsze, mamy tutaj pełnowymiarowe gniazdo wymiennych bitów, ale to już wiecie z poprzednich multitooli. Natomiast w komplecie z tym toolem znajduje się dość spora ilość wymiennych bitów. No i co mi się tutaj bardzo podoba, to to, że mamy tutaj bit typu spanner w dwóch rozmiarach, a tego typu śrubki coraz częściej się pojawiają. Mamy również dwa, a właściwie cztery rodzaje torksów i to tych takich prawdziwych torksów, czyli z tym otworem w środku. Są oczywiście śrubokręty płaskie, no i są też imbusy. No i mamy tutaj jeszcze drugą rzecz, która moim zdaniem jest rewelacyjna, a jest to gniazdo typu T. W tej chwili w to gniazdo mam włożony obustronny pilnik, ale jeżeli go wyciągnę, to mogę tutaj umieścić jedną znajdują-, ze znajdujących się w komplecie pił. Te piły w komplecie są dwie, dwa modele, T sto czterdzieści cztery D i T sto jedenaście C. No jak widzicie, w bardzo prosty sposób można to narzędzie wymienić. Możecie tutaj założyć również inne narzędzia, które są kompatybilne z systemem montażu T.
Podobnie jak w poprzednich toolach, w komplecie z tym toolem znajduje się kabura do przenoszenia go na pasie, z dodatkowymi kieszonkami na zestaw bitów, na piły w systemie T, a także na wymienne przecinaki do drutu, no i klucz do ich odkręcenia, który również jest w komplecie. To tyle o najnowszych multitoolach od firmy Badger Outdoor. Na szybko przypomnę Wam ich nazwy. Multitool Talon, Multitool Splinter, a także Multitool Claw. Napiszcie w komentarzach, który z tych multitooli Wam się najbardziej podoba albo z którego byście chcieli na przykład skorzystać. A ja na koniec przypominam Wam o zasubskrybowaniu naszego kanału na YouTube. Do zobaczenia.